Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś do specjalnego filmu. Jak co roku 31 grudnia w Sylwestra publikuję dla Was takie krótkie dane analityczne z całego kanału, wszystkie statystyki, tak naprawdę te najważniejsze. No i w tym roku również pojawił się taki film. Bez zbędnego przedłużania, jeśli chodzi o wyświetlenia, w tym roku pozyskaliśmy 210 263 wyświetlenia. Jest to około, ponieważ te wyświetlenia zawsze się zmieniają, podczas gdy ja to nagrywam, montuję i zanim to opublikuję, ta liczba i tak ulegnie zmianie. Jeśli chodzi o subskrypcje pozyskane w tym roku, jest to 501 subskrypcji, no i powiem Wam szczerze, że jest to dosyć wysoki wynik w porównaniu właśnie do poprzedniego roku. Wtedy mieliśmy ponad 300 subskrypcji, teraz 501, gdzie trzeba zaznaczyć, że w tym roku troszeczkę podupadła ta systematyczność tych filmów, nie pojawiały się one po prostu tak jak zawsze to było w planie, czyli co sobotę, no pojawiały się one jednak rzadziej. Jeśli chodzi o czas oglądania w minutach, jest to 500 448 minut. Jest to również orientacyjna liczba, ponieważ to się wszystko zmienia. Rosną wyświetlenia, rośnie ten czas oglądania, tak więc te dane tak naprawdę w momencie publikacji tego materiału są delikatnie nieaktualne. Jeśli chodzi o łapki w górę i w dół, no to mamy 3717 łapek w górę i 344 łapki w dół. Moim zdaniem jest to wynik dobry, tutaj nie mam do niego większych zastrzeżeń. Jeśli chodzi o liczbę komentarzy, jest to 598 komentarzy. No i powiem Wam szczerze, że ta liczba troszeczkę się zmniejszyła, ale to też pewnie wynikało z faktu tego, że mniej filmów pojawiło się na kanale, to i po prostu tych komentarzy było mniej. Jeśli chodzi o udostępnienia, jest to 517 udostępnień, to jest taka dosyć duża liczba, jestem z niej zadowolony. No i transmisja na żywo, w tym roku nie pojawiła się niestety żadna transmisja, dlatego no po prostu mamy tutaj zero tych transmisji. Oczywiście jest to moja wina, bo no po prostu nie zorganizowałem żadnej transmisji na żywo. Mam nadzieję, że w tym 2022 roku powrócimy do tych transmisji, bo to jest zawsze taka fajna sprawa, pogadać sobie z wami na żywo. Często się zdarza, że po prostu przybywają nowi widzowie i to jest taka właśnie fajna sprawa, do której chciałbym wrócić. Ostatni live pojawił się, z tego co pamiętam, w okolicach końca wakacji 2020. No i niestety w tym roku nie pojawił się żaden, a to źle, to jest błąd, który powinienem po prostu naprawić. Ja się bardzo cieszę z tego, że udało nam się przebić próg 200 tysięcy wyświetleń w ciągu jednego roku. Tak naprawdę jest to no, bardzo duża liczba, a jeśli chodzi o całokształt kanału, no to właśnie udało nam się przebić próg pół miliona wyświetleń, tak więc jest to tym bardziej duża liczba. Ten w tych statystykach to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Życzę szczęśliwego nowego roku, no i wszystkiego dobrego. Spotykamy się w kolejnych materiałach.